O, a ja o, widzisz, od, od dwudziestego dziewiątego jak zacznę urlop, to będę dzień w dzień do Adama dzwonił, aż mi zrobi, no chyba, że już może zrobił ten zasilacz. Także sobie przez urlop pojadę do niego, odbiorę ten zasilacz i tutaj se wszystko ustawię, już chłopaki będą, to rozumisz, Boguś, także kurde ty, u mnie nie potrzeba nawet Olka, wiesz? Bo przecież kurde my mamy S W miarkę ustawioną w radiu, nie? I o, włączę sobie na S W R i Łukasz pójdzie na górę na dach, będzie to szczytówkę wsuwał, wysuwał, a ja se tutaj będę patrzył, ile mi najmniej idzie. Także kurde se sam ustawię.
Oczywiście i w tej chwili możesz zobaczyć, i ja w tej chwili mogę zobaczyć. Jest kalibracja, kalibrujesz i później przełączasz na S W R i to samo ci wskazuje.
No, dokładnie. Także ja se to zrobię. Zrobię sobie to kurde sam, tylko wiesz, żeby, no kurde, któryś chłopak był tam, będzie z dachu krzyczał, to albo ja z dołu będę krzyczał, że troszkę wyżej, troszkę niżej.
Eee, to, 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 to tam już wiesz, niczego. Ja tu włączam sobie i u mnie jest kurde zero, jedynka.
A, ja se włączam i mam, panie dzieju, kurde, pod, aj, poza trzy.
A, ale skalibrowałeś?
Po kalibracji, Boguś, po kalibracji. Także, rozumiesz, ale Boguś, bo ja to, co, to, co ci mówiłem, że na tym drugim bloku tamtą antenę wziąłem, a rozumiesz, tylko że tam dwie rury były, te najgrubsze na dole tylko. I rozumiesz, u mnie była w tej antenie, co ja miałem, była ta cewka pęknięta, i ten trzpień w środku plastikowy, co cewka jest nawinięta. I ja tam dziurkę przewierciłem i na takiego długiego wkręta to ścisnąłem, rozumiesz? I teraz miałem okazję tamtą antenę i tamtą cewkę, tamta cewka była dobra. I tamtą cewkę założyłem do siebie tutaj na, do, do tej anteny, nie? Tylko, panie dzieju, jest troszeczkę tak, jak mi się wydaje na oko, że troszeczkę drut cieńszy. I to dlatego mogło tak wyjść, że już jest radio niedostrojone. No, ale to się zrobi, tylko mówię ci, niech chłopaki przyjadą, to kurde o, tu jeden na dach pójdzie, położę mu antenę, wytłumaczę co i jak ma robić, pozaznaczam sobie, wiesz, na tej szczytówce, gdzie było, jak było i co było. I niech on se tam wsuwa, wysuwa, a ja będę mówił mu, czy dobrze, czy źle.
Słuchaj, nie, no będziesz miał, no ale do, do trzech może być. Słuchaj, yy, wsuwanie do środka szczytówki yy, zmniejsza ten S W R.
No, bo ja mam ją wysunięto prawie wszystko do oporu. Yy, rozumiesz, no i teraz już yy, nie dawałem na te, yy, na wkręty, tam te rury, co rozsuwałem, nie? Nie dawałem ich na wkręty, tylko wziąłem nitami, znitowałem, kurde, wiesz, tam po dwa, po trzy nity dałem, znitowałem to wszystko, yy, taką taśmą czarno, szeroko, yy, Kurde, ona jest jeszcze z taką siateczką od spodu, że to tak jak zbrojona taśma. To jeszcze wziąłem to taśmo, tam okręciłem, żeby woda się nie dostawała i, i proszę pana, dopiero jest antena postawiona, także tam już wody nie będzie w środku i jest, no teraz będę miał tak jak w książce pisze.
No, no, wsuniesz i będziesz miał dobrze, wsuniesz i będziesz miał dobrze, no. Bo chowając y, szczytówkę to jest, y, zmniejsza się S W R. Od razu o połowę i możesz nie wchodzić na dach.
No, ci mówię, że ja se zobaczę, zobaczę se, ale to wiesz, teraz Boguś nie mam problemu, bo przedtem to musiałem, kurde, z tej rury, co tam mam do komina, to musiałem te yy, obejmy popuszczać, całą antenę zdejmować, kurde, wiesz, to więcej miałem, kurde, zachodu słońca. A teraz jakżem se zrobił ten maszt, to rurę, wiesz, przeciąłem i dałem dwa cełowniki, to jest na śruby skręcone, także ja jedną śrubę sobie tylko y, luzuję, odkręcam i kładę całą antenę na dachu, także kurde, wiesz, to już teraz to żaden problem.
Oczywiście, postawi ją z powrotem, włożysz śrubę, sprawdzisz i, i tyle roboty.
No, to jest dosłownie pół godziny roboty z, z rozkręcaniem, z zakręcaniem i o, to jeszcze piwo zdąży na dachu wypić.
I to nie wiem, bo musisz chodzić.
No. <laughs>